To coraz więcej usług jest oferowanych w internecie. Znajomość komputera i internetu, umiejętność posługiwania się tymi nowymi technologiami jest właściwie już dzisiaj konieczna. Gdy popatrzeć na chociażby usługi oferowane przez banki. Już dzisiaj bankowość elektroniczna jest normą <clears throat> i właściwie wszystkie osoby, które mają rachunki bankowe, powinny też umieć obsługiwać te rachunki poprzez internet. Jest też tak, że odchodzimy od płatności gotówką, pieniędzmi. Zastęp, pieniądze są zastępowane kartami kredytowymi czy debetowymi. Ale jest też tak, że, że wiele zakupów robimy przez internet. Czy na przykład możemy założyć firmę poprzez internet, zapłacić podatek, rozliczyć się z podatku. Więc tych usług, które oferowane są w internecie, poprzez internet jest coraz więcej, będzie coraz więcej i musimy się z tym pogodzić i powinniśmy być przygotowani na to, żeby z tego umieć korzystać.
A co skłoniłoby osoby pięćdziesiąt plus do założenia konta? Bo wiemy, że wśród osób starszych, dojrzałych jest naprawdę duży odsetek osób, które nie posiadają konta.
Jedyny sposób na to, żeby rzeczywiście jakoś zwiększył się ten odsetek osób w starszym wieku korzystających z konta osobistego, jest uświadamianie i uczenie, no właściwie dostarczanie wiedzy na temat tego, że to jest wygodniejsze, że zawsze jeśli mamy gotówkę, no to jesteśmy narażeni na kradzież, prawda? Szczególnie starsze panie, które idą gdzieś ulicą, mogą być łatwo napadnięte przez mężczyzn, którzy właśnie wyrywają torebkę z gotówką. No, wiadomo, że w przypadku, kiedy się ma konto osobiste, te pieniądze są tam zgromadzone, takich sytuacji, chronimy się przed takimi sytuacjami. Więc docieranie z wiedzą i uświadamianie, pokazywanie, że to nie jest coś, co cokolwiek zabiera, ale właśnie, że bardziej daje, więcej swobody, więcej możliwości i bezpieczeństwa.